Siemanko wszystkim, z tej strony Patryk, jest dzisiaj ze mną Venom.
Siema.
Witam was w kolejnym odcinku z naszej serii. Jest to pierwszy odcinek na moim kanale z Farming Simulatora. Jak widzicie, w pierwszym odcinku jesteśmy na skupie złomu, bo nie wiem, czy zauważyliście u Venoma, ale no nasza 30 niestety nie dawała rady nawet z bronami, trójkami, także no Venom, otwieraj lawetę.
Musimy się pożegnać.
O kurde, ja wsiadłem niechcący. Otwieraj lawetę, ja tutaj już 30 odpalam i będziemy zjeżdżać, nie? Ale spokojnie.
Tak.
To nie znaczy, że jak...
Trzeba się pożegnać z tą 30, ponieważ no jest...
No.
To był felerny zakup, że tak powiem.
Ale to nie znaczy, że jak się z nią żegnamy, to że to jest koniec Ursusów takich mniejszych, bo właśnie dzisiaj się wybieramy po nowy nabytek na tartak.
Dokładnie.
Dlaczego na tartak to...
Dobra, to ty tam trzymaj się tam.
Jo, jadę. Dlaczego na tartak to się zaraz możecie dowiedzieć, bo dogadaliśmy się z, można powiedzieć, kierownikiem tartaku, że bierzemy od niego ciągnik, który był używany tylko do załadunku palet z tym, jak on tam był, brykietem. No, takie małe deseczki były w workach na paletach ładowane. Teraz sobie kupili widlaka, także no my lecimy sobie po ten ciągnik. My już zajeżdżamy sobie na tartak. Kurde. Dobra. Także jesteśmy na tartaku i naszym nowym nabytkiem będzie 60. Widzę, że tutaj już stoi nasz kierownik. Dobry.
Dobry.
Ja po to 60 się zgłosiłem, co tutaj mówiliście, że sobie kupiliście.
No to stoi ładnie podpucowana.
Jo, to tam wszystko było opłacone, tylko mam odebrać.
Ta.
Dobra, to ja sobie tu jakoś cofnę. Jak widzicie, 60 z turem i jak widzicie, tutaj są te widły do palet, także była typowo używana do właśnie ładowania palet na przyczepę i tak dalej.
To wiedziesz, czy ci wjechać?
Możesz wjechać, dawaj. To ja sobie tutaj nagram. Ładnie, pięknie. A, dobra, tak staniemy. Co ja będę się wykręcał. O, problem z odpaleniem był na zimnym, ale da radę. Jo, dawaj, tam nie musisz podnosić aż tak wysoko. I tak zaraz opuścimy. Spokojnie, tam powoli. Także my dzisiaj sobie w odcinku będziemy siali, jak przywieziemy nabytek na gospę. Ty Venom chyba tam będziesz rozsiewał. O, się zakopała. <laughs> Leciutko. Łe!
No to na razie musisz przywieźć ciągnik ładnie.
Jo. Właśnie czekamy, aż tutaj kierownik tartaku załaduje. O, <laughs> zaraz mu zjedzie też. To co, zamykać już tu? Dobra, zamknę.
No tak, one chyba się nie zmieszczą, te widły.
Dobra.
Dobra.
Dobra, dzięki, to tam zgaś. Dobra, to na razie.
To na razie.
Zobaczymy, co to za nabytek będzie. Czy długo pojeździ, czy skończy jak 30 na skupie złomu.
No, oby nie.
Dobra, teraz już będę się wlókł trochę, bo <laughs> jak jechałem 140, to teraz na pewno tak nie będzie. Może nam ta 60 nie padnie. Bo jak widzicie, tutaj mamy ładną stację paliwową z policją i czołgiem. <laughs> To my sobie polecimy może jakoś tędy w lewo. Także jesteśmy już u siebie na gospodarstwie.
Dobry?
Oprowadzenie po gospodarstwie mogliście sobie obejrzeć u Venoma na odcinku. Dobra, to ja sobie tu jakoś wjadę.
Tak, link w opisie, zapraszam serdecznie.
Dobra, stoimy tutaj.
Nasiona ci przywieźliśmy.
Lekko w krzakach.
Sołtys już przywiózł, także elegancko.
Dobra, ja rozpakowywuję tutaj 60. Także 30 też miała być z turem.
To jak tak, to sołtysowi tam przywiozę na podwórko. Lawetę odwiozę.
Jo.
To ja mam takie pytanie.
Tak?
Słucham.
To nie jest kurwa przyczepa do ciągnika, tylko to jest samochodowa.
<laughs> Idę za wzorem.
Tu wchodzi kurwa tylko tona, a nie trzy.
<laughs> Golf został załadowany.
Ale panie, golf dał radę.
Nie gadaj, że jeszcze to się działo.
<laughs> Nie.
<laughs> Dobra, to czekaj, to od razu 60 użyjemy, to ściągniemy te palety.
Tak, dokładnie, ściągnij te palety tutaj sąsiadowi, bo golf nie da rady.
Czekajcie, od razu sobie wyłączę.
Wypróbuję szczelkę.
Bo golfa potrzebuję, tak.
To ja tak to biorę lawetę, jadę sąsiadowi to zawieźć.
Wiecie, tak, na prędkości.
Dobra.
Bo...
To zostaw może przyczepkę i bierz golfa. Czy przyczepka ci też potrzebna?
Ale w sumie... W sumie to mogłem przyczepkę zostawić.
My tu rozładujemy na szybkości nasiona, bo dzisiaj się bierzemy za siebie, tak jak już mówiłem. Łe, żeś teraz odpiął, to na tył aż przeważyło.
Ja już przywiozłem, ja już ten, nawiozłem pole. Także elegancko.
Dobra, czekajcie, ja sobie z zewnętrznej kamery wjadę, bo... Dobra. Łe, pano, musimy jeszcze kupić tutaj sobie obciążnik, wiesz, do 60, bo trochę ściąga.
No tak, mieliśmy. Tak samo do tamtego Ursusa też mieliśmy.
Tam widziałem, że oni teraz tego widłaka kupili, to wiesz, to teraz se mogą wozić się. Dobra, w sumie wiesz co, ja sobie tą jedną paletę ściągnę, nie? I sobie napełnię siewnik, a te dwie ściągniesz, jak mu ta niepotrzebna przyczepka, to...
Tak. Ja jeszcze... Tak, ja jeszcze się potem ściągnie, no.
Dobra, ja sobie tutaj tak zrobię. O. Dobra, zostaw mi ten 85, sobie cofnę.
Elegancko. Podjedź, a ja potem biorę 60 i jadę po nawozy.
Ja już właśnie będę tym cofnął. Cofał znaczy. Dobra, otwieramy. Dobra, dawaj mi tu zasyp. Łe. O kurde, mały ping.
Ue.
Dobra, sypie się. Co my mieliśmy tam siać? Pszenicę, jo? Dobra.
Bo ty na pole piątkę było obok domu zara, nie?
Tutaj obok domu, no.
Dobra, to ja tak to ci ten, na razie to odłożę na bok.
Dobra, to my sobie jedziemy tutaj na piątkę siać. Jak coś, to też będzie taki krótszy odcinek niż u Venoma pewnie, bo ja sobie zasieję pewnie tylko to jedno pole. Taki wiecie, pierwszy odcinek na moim kanale z farminga to też myślę, że może taki krótki się przyjmie.
Tak, możecie zostawić łapkę, żebyśmy wiedzieli, że wam się podoba. I suba.
Ja również też, jak już mówiłem, zapraszam na kanał do Venoma, bo tam będzie całe rozpoczęcie, że tak powiem, wytłumaczenie, co na tej serii się będzie działo. Po prostu tam było wszystko mówione.
Otóż to było prowadzenie po gospodarce. Orka od razu była na ostrym skibę.
Także my sobie tutaj pykniemy. Dobra. Lecę pierwszy przejazd.
15 na godzinę, myślę, że też będzie dobrze. Siewnikiem to... Nie wiem, czy też możecie zauważyć, ale gram na kierownicy tak samo jak i Venom, bo stwierdziliśmy, że na klawiaturach to po prostu będzie za dużo szeleszczenia klawiszami. Zresztą wiecie, że u mnie to czy na Rockecie, czy na farmingu, no klawiatura jest ta sama, nie? Także to bez zmian by było.
No u mnie o dziwo nie było słychać klawiatury, a nie grałem na kierownicy na odcinku u siebie.
Czemu mi wcale pszenica nie schodzi? Jak żeś zasypał, tak jest. Koła się w ogóle nie kręcą. Coś tu MP ten siewnik chyba nie jest.
To jest ten siewnik chyba, co ten.
Co to?
O kurde.
<laughs> Ale sołtys się bawi.
O Boże, przyjechał do nas na podwórko.
Co ty gadasz?
Dobry?
<laughs>
Dobry.
Dobry.
I co tam?
No właśnie po to golfa potrzebowałem. Tubę założyłem.
Łe, po tubę pojechał.
Och, ale tam ładnie, ładnie, ładnie tutaj, ładnie. Tam mój ten sąsiad jest na polu. Może tam pan do niego jechać.
Sąsiad jakby z jednej gospodarki?
Ale sąsiad. Hopie.
A to przyczepka wolna, czy...
I wolna, wolna, jo, może pan sobie zabrać normalnie. Już rozładowałem wszystko elegancko.
Ale w golfie tuba tłucze.
Chyba że pan jeszcze pojedzie ze mną po nawozy, ewentualnie to załadujemy.
No to możemy jechać.
No to dobra, to proszę, zmieniamy tam to. Podepnę tutaj, o, ładnie.
Trochę sobie zewnątrz posiejemy.
Cyk. Dobra.
No ten siewnik niestety nie jest MP, to sobie go wymienimy, bo jak widzicie ani ziarno nie schodzi, ani się koła nie kręcą. Ważne, że chociaż sieje, nie?
A pan pokaże, jak ta tuba kurde tłucze. Ja! Aż uszy bol. O, ale to... Ale wiksa. I jest moc. Nie no.
Zapyta się ile dał. <laughs>
No. A ile pan dał?
200.
Łe, to mało jak za tubę.
To mało, no. A gdzie pan montował, to może też kurde kupimy golfa kiedyś i zamontujemy.
Sam montowałem.
Pod maską. <laughs>
Sam? A dobra, to już wiemy do kogo jechać.
No.
Do kogo się zgłosić.
No spokojnie, Venom Electric to ja tam słyszałem, że on ogarnie.
Ta.
Ale lipa, że to wcale nic nie schodzi, jeszcze omijaka żebym zrobił, a to się poprawi, no spokojnie. Także w następnym odcinku Venoma już pewnie będzie uprawa. Pól pod... Znaczy uprawa, no. Pewnie u Venoma już będzie dokończenie siewów i zaczęcie jakichś nawozów, a w następnych odcinkach już...
Ta, nawozy. Wozy, ty sobie potem opryskasz czy coś na swoim odcinku.
Jo.
Bo zrobimy to od razu u mnie i u ciebie już zaczniemy potem żniwa, no nie wiem, zobaczymy. Coś się na pewno ogarnie.
Będzie gituwa. I od razu, tak jak u mnie pozdrawialiśmy, to pozdrawiamy u Patryka też i Tanasa serdecznie.
Tanasa.
Dokładnie tak.
Po prostu ja wytłumaczę może. Pozdrawiamy Tanasa z tego powodu, że Tanas bardzo dużo nam pomógł w ogarnięciu tej serii. W ogóle my się tam pytaliśmy go, jakie by mody pasowały i tak dalej. Podesłał nam bardzo dużo modpacków, mieliśmy w czym wybierać, także po prostu pomógł nam upiąć modpack, także jeżeli po prostu oglądacie Tanasa albo znacie, no to pewnie go subskrybujecie, ale jeżeli ktoś Tanasa nie subskrybuje, to link do Tanasa kanału będziecie mieli w opisie oraz do jego Discorda. Również zapraszam, mamy tam już prawie 1500 osób, także kanał się rozwija, jest tam często z Tanasem i właśnie z Venomem tam siedzimy na tym Discordzie, można z nami porozmawiać, popykać czasami w jakieś gierki.
No jest.
Szczególnie na live'ach u Tanasa można coś na nim pograć, najczęściej pewnie w ETS-ika taką większą grupą, a tak to farming tylko ze wspierającymi, ale to tam wiecie, wspierać to że każdy, że tak powiem, ma wolną rękę na to, nikt nie musi.
Tak.
Także zapraszamy, linki w opisie.
Dobra, ja panu tutaj szybciutko na przyczepkę załaduję elegancko.
Gdzie sąsiad tak się kurwa jeździ?
Ja driftujesz tam ostro. Ale nie no, Golfik no, pierwsza klasa.
Przyczepce koło o kurwa!
Co się stało?
Przyczepce koło skrzywiło?
Ja pitu, przecież to do wymiany jest.
Kurwa. Kurwa kamienie chuja na polu.
Co ty gadasz?
Ja.
Jeszcze później powie, że pewnie my skrzywiliśmy, bo ty pożyczałeś od niego golfa.
Nie, on jechał.
<laughs>
<laughs> Ja tylko pasażer.
Dobra, my sobie jeszcze pojedziemy na pole numer pewnie 52.
Dobra, pasy elegancko, cyk, cyk, cyk. Dobra, dzida tam.
Venom, ty na polu numer 52 tam kultywowałeś, nie?
Mhm.
Dobra, także my sobie podskoczymy jeszcze na pole numer 52, zasiać i będziemy kończyć. Chociaż mamy już w sumie 23 minuty nagrywania, to tam jeszcze plus odcięcie tego początku, co musieliśmy przetestować wszystko, to pewnie jest no z 15, także chyba nawet po tym polu będziemy kończyć, zjedziemy sobie na gospę. A jak u Venoma widzieliście na przedstawianiu gospodarki nie mieliśmy kombajnu, do tego, że właśnie tutaj sołtys się wprowadził nowy i będzie po prostu nam kombajnował, że tak powiem, Zos będzie kombajnistą. Także przez pierwszy sezon, jak widzicie, na razie mamy 5000 i nas nie stać zbytnio na kombajn.
No, będzie elegancko.
Nasiona leżały na sklepie, także, no, że tak powiem, jeszcze za nie nie płaciliśmy, ale więcej pieniędzy na razie nie mamy niż te 5000. Dobra, także my sobie wyłączamy siewnik i zjeżdżamy na gospę i w tym odcinku to by chyba było na tyle.
A ile masz minut?
Wiesz co, pokazuje mi 24, ale jeszcze ten początek to taki krótszy odcineczek do mnie jako pierwszy taki z farminga, zobaczymy jak to będzie, nie?
No dobra, dobra.
Także my sobie prujemy. O, czekajcie, od razu sobie tutaj jeszcze zasieję. Dobrze, <laughs> że tędy jechałem, bo już chciałem tamtędy, przez łąkę naszą. Bo my też będziemy zajmować się hodowlą krów. Także nie wiem, czy tam pan pominął, czy nie.
Nie wiem, no jak opracowaliśmy to chyba ten. Powiedziałem o krowach, ale...
Tu naprzeciwko nas to jest biogazownia? Czy mi się wydaje?
Nie, to jest wapno, stacja wapnowania.
Wapno. A, no nie wiem jak to będzie, wapniarnia.
Dobra, jedzie już sołtys z naszymi nawozami.
Dobra. Także ja sobie tutaj stanę koło binów.
To się rozładuj może ten. Na koniec odcinka nawozy z przyczepki i...
Co? Gdzie one?
Wtedy ten. <laughs> No już biały.
Ue! <laughs> By mnie sołtys dupnął.
Tutaj ten, masz ten 30.
Dobra, to jeszcze rozładujemy i będziemy kończyć, także.
Dobra, pasy ładnie.
Palimy 60. Patrzcie jak podjedzie jeszcze.
No elegancko. Od razu tu się to rozładuje i będzie klasa.
Dobra, odepnijcie pasy tam.
Już odepnąłem. Dawaj, wierzy.
Odepnąłem.
<laughs>
Ciekawe jak to wyjdzie, bo tam z dołu to nie widać, nie?
Łe!
Dobra, z zewnątrz kamerę sobie weźmiemy.
Łe, stój, niżej.
Spokojnie, spokojnie, widzę. Wiecie, 60 pierwszy dzień to trzeba testa zrobić.
Dawaj, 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 dawaj.
O, o, o. Coś tutaj nie ten tego.
<laughs> Chyba potrzebny obciążnik.
Nie no, co ty.
Dobra.
Nie załaduję.
<laughs> Dobrze, teraz ładujemy to.
Sołtys, co żeś ty tu przywiózł?
Co tu z kamieni naładował zamiast nawozu?
Co ty patrz, 60 to dęba staje.
O kurwa.
Dobra, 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 zostaw, zostaw.
Dobra.
To się potem rozładuje.
Także w tym odcinku to było na tyle. Był dzisiaj ze mną Venom i Johnny. Także zapraszam do Venoma na kanał. Johnny na pewno będzie się więcej pojawiał na naszych odcinkach, tak jak widzicie dzisiaj. I tak będzie, że tak powiem, chciał pewnie.
Otóż to.
Także to było na tyle. Zapraszam do Venoma, do Tanasa Discorda i do Tanasa. I na razie trzymajcie się. Cześć.
Nara.